Hej, yo, witajcie ludzie, ja jestem Brouli, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy Fallout New Vegas. No i kontynuujemy, pogadamy sobie najpierw z Fantastycznym.
Hey, man. Who the hell are you? They bring you in to replace me? They're replacing me, aren't they? Damn right you're not. Goddamn right. Why would they? You can't top this guy. Just a little more time. You can't keep Fantastic down for long. What else? I'm in charge. This whole operation depends on me. No Fantastic, no power. Got the whole N C R suckling my teats, and it feels so good. Well, see, we're getting power because the guy running this place is fantastic. But the mirrors outside aren't aimed right, so we're running at one percent efficiency, and I guess that just isn't good enough for some assholes. Trouble is, most of the controls for this place aren't here. They're in the tower. And that place has some crazy pre-war security system that the dumb shit N C R set off when they took over. Killed two guys. Now they won't go near it. They want me to make an omelet, but I can't break any of their eggs. Know what I'm saying? There's these two terminals outside. They control the mirrors. I tried fooling with them, but didn't get very far. You'd have to get them to talk to the mainframe up in the tower, then do the rest from up there. I'm guessing, but it sounds good, right? Hey, you're not thinking about going up there, are you?
<laughs>
Well, hey, if you find yourself up at the mainframe, do yourself a favor and make sure you send the power to the right place.
Czekajcie, się poprawię na tym krześle.
It needs to go to the Strip and McCarran.
Okej, i tak właśnie zrobimy. Dobra, dziękuję, do widzenia. Eee, schowamy sobie tą broń, bo wyglądam jak ciota. Czy ja w ogóle dobrze idę? Eee, czekajcie, zerknę na mapę. Eee, ty, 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 ty. Eee, tak, dobrze, musimy iść tędy. Albo nie, czekajcie, jednak nie tędy, ponieważ nie zaznaczyłem tego zadania. Dobra, muszę się teraz wrócić. E, ogólnie z tego, co zauważyłem, to teraz mi się gra nie zawiesza. Mm, po prostu musiałem wyłączyć tego antywirusa, którego miałem. E, no jakoś idzie dobrze, na razie przynajmniej. Zobaczymy, jak będzie później. E, dobra, czekajcie, pójdziemy sobie najpierw... O, widzę jakieś namioty, pięknie. A w namiotach y, są zawsze jakieś ukryte kuferki. Znaczy może nie ukryte, ale są ogólnie kuferki. E, I możemy sobie tam ładnie oczywiście... E, znaczy te namioty możemy sobie przeszukać. Dobra, zapiszemy sobie grę. Elegancko. O Jezus! Kurde, o, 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 shit. Nie! Mało brakowało. Czekajcie, powolutku, powolutku, powolutku. Dobra, udało się. No nie, Bone, co ty zrobiłeś?
Mogłem rozbroić te pułapki. Okej, resetujemy. Okej, pięknie. E, czekajcie, rozbroję tą przynajmniej, okej. Okay. Dobra. Teraz zobaczymy, co się znajduje w tych namiotach, bo bardzo mnie to ciekawi. Co my tutaj mamy? Mamy apteczkę. Czekajcie, weźmiemy, zobaczymy, co się tutaj znajduje. Dwa stimpaki, pięknie, super stimpak, spinka, nerwosol i jakieś pierdoły. Dobra. Tutaj niczego nie ma. I tutaj są e, skrzynie z amunicją. Pięknie. Dobra, teraz idziemy do kolejnego, e, do kolejnego terminalu. Czy tam terminalu? No tak, do terminalu. Kolejne namioty, świetnie. Mam nadzieję, że będzie dużo fantów, ha ha ha. E, wow! Jacyś wrogowie, widać ich na minimapie, ale dobra, zaraz tam pójdziemy. E, metalowa skrzynka... O, nabój. Kurde. Rzadko co się... E, rzadko co można spotkać naboje w tym. E, w... W takich skrzyniach. O, o, o. E, nabój i ogniwo, pięknie. Dobra, teraz zobaczymy, co się tutaj kryje.
You're mine.
Należysz do mnie, to chyba nie do mnie mówiłeś, tak? Dobra, mam nadzieję. Dobra. No nie, psy, bez jaj. Dobra, nie chcę ich zabijać, ponieważ... Nie chcę zabijać, ponieważ dlatego... Znaczy dlatego, że e, ci żołnierze R K N się na mnie rzucą. A ja właśnie nie chcę ich zabijać, bo jestem po ich stronie. Po prostu zrobimy tak i stąd uciekniemy. Uciekamy. Dobra, udało się.
Can't run from me.
Pięknie. No ty głupi... Co za głupi debil z tego Bone'a. Nie miałeś ich zabijać. O, dobra. Myślałem, że ten żołnierz się na mnie rzuci. Okej. Dobra, my lecimy dalej. Panie Bone, chodź do mnie. Gdzie on się szlaja? Dobra, Bone jest ze mną. Zapisujemy grę i lecimy dalej. O, kolejni wrogowie. Widać na mini... Wow, trochę sporo ich. O, cholerne wieżyczki. Kurde, czemu ja trafić nie mogę? Kurde, panie Bone. Pomógłbyś. Wow! Kurde! Jaką on ma moc! Widzieliście? Ściągnął tego robota na ciosa. Shit!
No, panie Bone?
You're mine.
Co ty tak strzelasz? A, w to. Okej. Co? O, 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 miny. Pięknie. Żeby tylko mnie nie dziabnęło. Okej. Co się stało? Okej, kolejna mina, pięknie. O, tu jeszcze widać. Oh shit, mało brakowało, prawie by wypieprzyły w powietrze. Eee, dobra, coś tu jeszcze jest. System sterowania wieżyczkami. Mm. E, dobra, kontynuujemy. Tam mamy jakieś przejście i mamy, możemy jeszcze wejść tam. Hmm. Dobra, zapiszemy sobie tą cholerną grę i zejdziemy sobie troszkę po swojemu. Dobra, tu jest wszystko puste, niestety. Okej. Eee, puste, puste, puste. Eee, puste i tu puste. O, może nie do końca puste. Kubek, papierosy i puste. Zajebiście. Eee, o, safe mamy. Jaka to miła niespodzianka. A w sejfie granat, dużo kapsli, mina, e, odtrutka i dwa nerwosole. Dobra, tego nie biorę, tych nerwosoli, tak z tego nie korzystam. E, tylko do sprzedaży by to mi posłużyło. Ehm... Dobra, wychodzi na to, że musimy, że musimy ruszyć dalej. E, udamy się teraz właśnie tutaj. Bo chyba tędy musimy iść, innej drogi nie ma. E, I uleczę się tymi stimpaka, tymi stim, stimpakami. Okej. Okay. Widać kolejnego wroga na minimapie. Przegląd programisty, pięknie. Super klej, jakieś pierdoły, puste, puste. Metalowa skrzynia. Okej. Czuję, że będzie tutaj ostra masakra. Kurde, nie lubię takich lokacji. W takich lokacjach zazwyczaj możemy spotkać gule. Okej, tam widać robomózga. Eee, co tu mamy? Eee, dwa stimpaki, świetnie. Eee, przedwojenne pieniądze, tabela, kubek, karton papierosów. Ja ten karton papierosów biorę, e, dlatego że jak dużo tego uzbieramy, to możemy potem to nieźle sprzedać za niezłą sumkę. Mm, kubek na kawę, przedwojenne pieniądze, super klej, dobra. E, jo pierdziu, panie, co ty robisz? Dalej, panie Bone. Ty jesteś mistrzem w rozpieprzaniu ludzi.
O, pięknie. Widzicie, ja nic nie muszę robić. Także dobrze, że wzięliśmy sobie tego Bone'a. Odwala kawał dobrej roboty. O, prześpimy się. Nie mogę, bo są wrogowie. Zajebiście. Eee, jacy wrogowie? Tu żadnych wrogów nie ma. Ale czekajcie, rozwalimy sobie tego wroga. Niby. Eee, no i pójdziemy spać. Hmm.
You're mine.
Ready to die for your country?
Tej, Bone, gdzie ty lecisz?
I need a bigger caliber.
Ja pierdzielę, ten Bone to naprawdę jest po prostu masakryczny. Oczywiście w pozytywnym znaczeniu. E, paliwo, ogniwo, pięknie. E, teraz pójdziemy się przespać, zobaczymy, czy możemy. E, nie, nie tracę po prostu bez sensu tych stimpaków, po co? Ale mamy wrogów jednak, kurde, nie prześpimy się jednak. Ale spróbujemy. O, możemy, świetnie. Dobra, wszystko zregenerowane, elegancko. Panie Bone, ty nie śpisz oczywiście, ty czuwasz. Tu, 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 tu. Zapiszemy grę. Eee, co my tutaj mamy? Hmm. Na tym piętrze niczego nie ma, zejdziemy sobie niżej. Eee, tu możemy wejść i chyba tędy musimy iść, innej drogi nie ma. Ale czekajcie, jeszcze sobie tu ładnie przeszukamy. Eee...
Keep looking.
Bone, gdzie ty lecisz?
Please step into the open and identify yourself.
Can't run from me.
O, o.
Law-abiding citizens have nothing to fear.
Dobra, Bone, zostawiam wszystko w twoich, wszystko w twoich rękach.
Please step into the open and this area clear. Proceed with search.
O, o kuźwa.
Please take cover until the danger has been eliminated.
Zamykamy to, bo się boję. Dobra. Co my tutaj mamy? Kapsel. Hmm.
Please step into the open.
Kolejne kapsle? Czekajcie. Okej, kapsle.
Law have nothing to fear.
Dobra, teraz musimy zabić tamtych
Law-abiding citizens have nothing to fear.
delikwentów.
This area clear.
Siema!
Commencing attack on hostile target.
Bone, pomóż mi!
Can't run from me.
O, zabił tego. Wow, ale mu pierdolnął, że tak powiem. Kurde. Nie wiem, co to ma za snajperkę, ale kurde, chciałbym ją mieć, ale dobra. Nie zabiję go, ponieważ go lubię. Widzieliście? Na strzała go zdjął, ja tego nie rozumiem. On jest niesamowity. Ten facet. Dobra. Dobra, ja nie będę, ja nie tracę amunicji, bez sensu to jest. Po prostu Bone, zrób to za mnie.
This area clear.
On mu maczety wa- maczetą walną.
Proceeding with search for primary weapon.
Ludzie, rodzi się kolejne pokolenie ważki G.
Please take cover until the danger has been eliminated.
<laughs> Ten Bone tutaj robi rozróby, ja go nie rozumiem, co on tutaj robi? Dobra, pomożemy mu, nie będziemy taką świnią.
Put weapons and
Jest mój! Pięknie. No co, Bone, chciałeś mi sksuć już, co? Takiego, że tak powiem, uja. Mm, tu niczego nie ma. O, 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 o. Chyba tam możemy wejść i tam musimy iść. Ale czekajcie, jeszcze sprawdzimy, co się znajduje tutaj. Tam dalej i w tamtym kierunku jeszcze. E, drzwi. O, tu mam jakiś magazyn, przynajmniej na to wygląda. Metalowa skrzynia, superklej. Pusta szafa. Okej. Okay. Zobaczymy, co się znajduje po tamtej drugiej stronie. Teraz. E, dobra. P, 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 r, p, r, Mm, czy ja tutaj byłem? Czy nie? Nie, nie było mnie tutaj. Okej. O, przeciętny zamek. Zapewne pełno fantu tutaj będzie. Przynajmniej miejmy taką nadzieję. Mm. Nie wiem, czy... Nie, nie było mnie tutaj, kurde. Chciałem powiedzieć, że tutaj byłem. Ta. Lodówa. Dziwne mięso. Dobra, jak jest dziwne, to nie biorę. Kurde, którędy teraz mam wejść? A, okej. Hmm. Dobra, włazimy, ludziska. Coś tutaj jest takiego... O nie, myślałem, bo coś było tutaj takiego niebieskiego, taka niebieska kre kreska. Jakby, jakby to powiedzieć, jakby był jakiś nasz, nie wiem, jakby jakiś przyjaźnie nastawiony N P C, o tak to powiem. Nie, podkładka do pisania, tutaj nic, biurko, kapsel. Ja wiem, że musimy tutaj do tego terminala wejść, ale jak wiecie, muszę najpierw przeszukać, zobaczyć, czy wszystko jest tutaj e, puste. Okej. Tu, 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 tu. Eee, dobra, teraz zobaczymy, o co tutaj chodzi. Ten terminal nie odpowiada. Ilość prądu docierającego do terminalu jest niewystarczająca. Okej, czyli musimy tutaj coś ogarnąć, aby ten prąd tutaj, jakby to powiedzieć, ruszył. Eee, zobaczymy tam dalej. Na szczęście żadnego wroga tutaj nie ma. Okej, co tutaj jest? E, wymagane nauki ścisłe na poziomie czterdziestym piątym lub karta identyfikacyjna Poseidon Energy. Niestety takiego czegoś nie mam.
Chyba że znajdę. Eee... Czekajcie ludzie, bo teraz nie wiem, jak ja mam odpalić, aby ten prąd tutaj był. Mm. A! O! Udało się. Pięknie. Czyli jakbyśmy nie mieli naprawy, to gówno, byśmy nic nie zrobili. E, to tak mieliśmy iść. I tak, tutaj. Tak, tak, tak. Okej, udało się, świetnie. Dobra, teraz musimy iść na wieżę. E, wybaczcie mi za te dziwne dźwięki, jak słyszycie. Po prostu mam otwarte okno, tutaj są jakieś, jakieś dzieciaki się bawią. Nie wiem, czy to słyszycie, czy nie. Ja to słyszę bardzo doskonale, wy też powinniście. Ech. Hmm. I co, mam teraz zejść na dół, tak? Hmm. O, jednak nie. Pięknie, udało się porozmawiać fa- z fantastycznym, pięknie. Tylko czy jest tu jakieś szybsze, szybsze wyjście? Czy muszę zapieprzać kawał taki? No nie mówcie, że taki kawał będę musiał zapieprzać. No nie. Wow, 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 wow. Spokojnie. Tam raczej nie zejdę, co? Nie da rady. Kurde, bez... A, dobra, już wiem chyba. Nie, dobra, jednak nie wiem. No musimy zapieprzyć taki kawał z buta, co zrobić? Żadnego przejścia tutaj nie widzę. O, czekajcie. A, jednak nie.